Kurwa, jak się rozpadało.
No dobra, dawaj, jedziemy, co?
Nie warują ci? Nie warują?
Jak jadę, to nie, jak stoję, to tak.
Cały czas.
Dawaj do niego, jedziemy szybciej, bo pada.
Powoli, nie?
No tak, ale jedziemy, jedziemy. Tamten w tyle został. Ja pierdzielę, ten zapierdala, ja za nim. O kurwa, zalało mu quada.
Quada zalałem.
O tu.
No, to się wjebałem.
To największe.
Podałeś mi
Zgaś!
Zgaś go.
Mówię, że quada zalało mi.
<laughs> Żeś zapierdalał po tej wodzie.
Tam, zobacz, co leży.
Co leży?
Te białe tam.
Nie. Dwa! O! Trzymaj! Kurwa.
No wiem, no tutaj się kurwa dupy się brzyka.
Muszę wziąć tego telefona gdzieś po tych kałużach to jest kurwa, nie? Fajne, ale tam mnie kurwa przodem wyjebało trochę. Rzuciło.
Na tej największej?
No.
<laughs> Ja to wziąłem z prawej, ten z lewej wjechał w tą największą wodę.
Daj spokój. A widziałeś, jak ja wpadłem w tamto? Myślałem, że wylecę przez ster do przodu, tak się zatrzymało.
No weź.
I kurwa każdego LTZ zalewa, ty nie? Tamtym też jak wjeżdżał w wodę, to... O.
Zalało go na pewno.
Tam każdego, wiesz, to zależy co to.
Poczekaj, tak, bo to wody do...
Pierwszy raz mi się takie coś zdarzyło, a i raz na myjni miałem.
Ty. Ja jak miałem LTZ, nie?
No.
To wziąłem silikonem tą fajkę, wiesz, naokoło, żeby nie leciało, bo wlatywało.
No ta, bo tu dziś je dostaję.
Czekaj, niech
No wtedy...
No.
wyparuję, bo fajkę wleciał, bo pierdzieliłem się siłą, wiesz.
Ta, to będziesz musiał bak wyjąć i silikonem tam jak w to włożysz, to tak opierdoli, żeby tam woda się nie wlała. To my tak robiliśmy.
Ty trzymasz to na wodę.
Co? No.
Nie trzymasz, to ja już tyłek mam mokry.
No ja też, zobacz. Nie, powoli panowie po tych dziurach, bo kurwa, zaraz będziemy cali mokrzy.
I tak już jesteś mokry.
Chciałeś kurwa jechać.
No już tak.
W butach to i ja też mam trochę mokro, więc...
Tak?
Chciałeś jechać.
Jak to kałużę wjebałem się, tak w butach mi tu kurwa wleciało. No takie grube.
No, te oryginalne są grubsze, nie?
No.
Tu akurat w kolor nie zmieniałem na pomarańczowe, no.
Ale
Nie no, czarne fajnie, bo masz te...
No.
fajnie się mieni ten brokat.
A już pozdzierałeś coś, czy nie?
Nie, no tam nie widać. Znaczy to przy nogach będzie się tam na dole zdzierało, nie? W sensie tak jak nerwbary i wyżej ten. Albo od wsiadania gdzieś tam mogę zaryć, a tak to nie.
Ale rama ci tak nie ten lakier proszkowo jest.
No, teraz jest proszkowy, to nie wyblaknie, ani nic nie zejdzie.
No.
No muzyka gra, ty. Tak. Ładowie, zobacz, co się dzieje. Zobacz.
Niepełnosprawnie się jeździ.
Zobacz. A ostatnio jechaliśmy z Szymonem na samity, musieli zapierdalać jakoś Audi chyba, a trójko. Takie wertepy były. I całe zderzaki, osłony, wszystko pogubili, chyba specjalnie. A nie masz coś kurwa włączone? Przylał się.
Fest.
Tak?
Za mocno uderzyło, wiesz, napęd taki był, że...
I wpierdoliło w kable, nie? Też może. Ty to tak jak wtedy pamiętasz ze mną?
No u ciebie w LTZ-cie, nie? W wodę to wjechałeś, to przecież kurwa też tak było.
Wtedy tak tam, wiesz, to tak padało. To to samo, nie?
No. I chuj wie czemu, nie? Przecież wtedy też co silikonem to wzięliśmy tą fajkę i było to samo, czy gdzieś na kable.
Kurwa.
Chociaż tam w kostkach to też miałeś syfu, nie? W tym LTZ-cie, no.
No to...
Ej, ale tam przy drzewach było lepiej, bo nie padało.
No tą malinkę by popchnął się. Tym samochodem.
Co mam? O, no. Ja pytaj, on przywiezie tam. No. Mordo! Masz linkę? Bo składki pan, muszę bez zapadania.
O, teraz to chuj.
Kurwa, jakbym wziął linkę, to by było dobrze, wiesz?
No ja widzisz.
No, linki się nie wzięło, to już chuj.
No od razu pociągnął.
No.
No to wjeżdżamy tu?
No próbuj.
To bez sensu.
Tu akurat patrz, przez tą wodę zobaczymy, jak daleko ujedziesz. Czy do tej brzózki dojedziesz i wrócisz.
Nie, to pierdolę, zobacz. Ona zamarznięta jeszcze.
Co, zamarznięta?
No, to kurwa.
To przejechał i przejechał, ale zawrócić tam w miejscu i tutaj to już chyba nie.
Nie, to nawet nie ma.
<laughs>
Ja pierdolę.
Nie, nie zapali, bo za słabo kręci.
Ej, taki tłumiczek, to jest przelot już, to nie?
No. <laughs> Właśnie, patrz. Ty, bo ostatnio jechałem, normalnie mi się stąd wysunął, tak w tą stronę, tu centymetr było szpary. Tutaj kurwa z tych dziur to się zrobiło takie wsuwane, ale się trzyma.
A ile taki tłumiczek?
Poczekaj, ten... No może by znalazł tania, dałem prawie 400 za niego na AliExpress, no. Ale to karbon jest niby prawdziwy. Bo go teraz jak wyjmowałem, to niby jest taki, nie? Od środka. Ale po 250 koleś sprzedawał je teraz, jakby na OLX-ie chyba widziałem. Albo kiedyś też.
Ale fajnie taki mały, nie?
Fajny, mały i dźwięk fajny, na kamerce masz fajny dźwięk z tego, taki basówka. No co, on nie przywiezie?
Ej, jak zimno, nie?
To chyba, że pchniemy go, zobaczymy jak to na pewno będzie chodzić, nie?
No co, nie. Chce ci się? Z dwójki czy z jedynki?
Z dwójki.
Dwójkę, dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. Dwójkę i potem załatwię. No, dawaj. No, dawaj. Ładno.
Żeby się skończył.
My bardziej za moktem niż pojeździ. Poczekaj, no.
Dobra, to go cofnie, to nie będziemy podjeżdżać.
Kurde no. Nie, podjedź, nie, ja sobie dam radę. Podjedź pod niego, tutaj może zmieniał. Nie, ale widzisz, jeden taki kurwa bogacz to by ci nawet nie wyszedł.
Zaimponować.
Pierdolę.
Poderwało. Poderwało.
Chodził go.
Taka pogoda.
Ej! Możesz
Cała.
Dobra, jak to dzięki ci bardzo.
Dobra, dobra.
Trzymaj. No jedź, patrz, gaz mu. No nie gadaj. Pierdolę. Co to w ogóle? Kurwa. O kurwa, będzie się dać. Co?
Dobra.
No, za to. No bo nie ma gdzie indziej, nie? O kurwa, przyszedł po to. <laughs> Jak to?
No tamto, tamto trzeba.
<laughs> O kurwa. No nie. O kurwa. <laughs> Jak nie jeden, to drugi. Co? Zaciął się <laughs> przycisk, kurwa. Od rozrusznika. Co mu, kury? Jak nie jedne Suzuki, to drugie. Dobrze, że ja KTM-em, a nie Suzuki. Co? Przycisk ci się zawiesił, ty!
Co mi wlazło?
Kurwa, błota cię dostało i się przywiesił przycisk.
Tak, dostało mi się błota tu, kurwa.
Nie? Poczekaj, a teraz? O, widziałeś?
Kurwy syn, co?
I czemu on tak gaśnie? Sam ty jak trzymasz na obrotach, to chodzi, nie?
Ty, trzymałem go porządnie tamtym razem, wiesz?
A jakbyś mu... Da. A jakbyś mu podkręcił, może tu kurwa na tej regulacji jest, czy nie?
Nie, tam na dole, ty.
No tak, ale tu nawet byś wykręcił, żeby miał wyższe obroty, żeby gazu nie musiał trzymać. A dawaj się ścigniemy tak! Pa, LTZ kurwa, szybszy? Kurwa.
Kurwa, aż dziwne, nie?
<laughs> Co?
Aż dziwne, nie?
No kurwa, jakim cudem ty?
No? Kurwa.
Ja pierdolę. Teraz ze mną się ścignijcie.
No?
Ale zobaczymy, no dawaj.